Cześć, witam Was na kanale A T V Dealers. Dzisiaj chciałem nagrać Wam krótki poradnik, jak przygotować skuter do, do zimy, na co zwrócić uwagę, żeby on po zimie dalej nadawał się do użytku. Także, także na pewno pierwszą rzeczą, którą trzeba by było zrobić, to spłukać kadłub, komorę silnika, oczywiście słodką wodę, jeżeli pływaliśmy na morzu, oczywiście umyć, umyć dno, umyć burtę, usunąć glony, sól, jeżeli jest, piaski i oczywiście osuszyć, osuszyć cały skuter. Potem jest specjalny środek do zabezpieczania silnika, żeby nie korodował śrub i całej reszty. Także spryskujemy silnik odpowiednim preparatem. Na pewno też przelewamy po całym sezonie słodziutką wodą cały układ oraz wyciągamy z tego układu wodę, aby ona podczas mrozów zimowych gdzieś tam nam nie, nie, się nie rozmarzła i nie, nie rozsadziła nam jakiegoś elementu. Na pewno warto też dodać stabilizatora paliwa do baku i odpalić na chwilę, aby on to wszystko przeciągnął gdzieś tam dalej do, do wtrysków paliwa. Także to. No i filtr i oleje, tak? Ja osobiście polecam robić to przed sezonem, czyli na świeżo przed sezonem wymienić filtr, wymienić olej, sprawdzić świecę i, i, całą, i całą resztę. Hmm, także, także tak to wygląda. No warto też sprawdzić oczywiście turbinę, wearing w jakim jest stanie, wał napędowy, sprawdzić instalację elektryczną na zimę, wyciągnąć akumulator oraz podłączyć go do ładowania w domku w ciepłym miejscu, żeby, żeby był sprawny i, i dobry na lata. Oczywiście wyjąć wszystkie akcesoria, które są gdzieś tam wilgotne, czyli kapoki, nie kapoki i, i całą resztę. No i oczywiście najlepiej przechować go pod dachem i w ciepłej temperaturze. Jednak jak nie mamy takiej możliwości, przygotujemy go odpowiednio do zimowania, to nic mu się nie stanie i w przyszłym roku będziemy mogli dalej go e, spokojnie i swobodnie używać. Jeżeli chcecie, to przy... także robimy takie przygotowanie do zimowania i zapraszamy oczywiście serdecznie do A T V Dealers na zakupy czy też serwis.